Cześć dziewczyny, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj mamy kolejny test. Chciałam zakończyć ten tydzień rabatów testem kremu B B, który Wam już dawno obiecywałam. No i powiem Wam, że naprawdę bardzo ciekawie wyszło. E, powiem Wam, że początek będzie bardzo ciekawy, ale zakończenie jeszcze ciekawsze, także mam nadzieję, że zostaniecie ze mną. Dzisiaj będę testować te zwierzakowe krem B B od marki Skin siedemdziesiąt dziewięć i pamiętajcie o tym, że na hasło Skin Therapy dziewiętnaście macie minus dziesięć procent rabatu na stronie e-kobiecej, na dział makijażu, jak i pielęgnacji, także jeżeli macie coś upatrzonego właśnie do pielęgnacji twarzy, po filmie, który Wam ostatnio robiłam właśnie o zmianie pielęgnacji latem, w sensie Ksawery się odzywa, bo jest właśnie ze mną tutaj obok. I słuchajcie, podsłuchuję na co tam są rabaty. E, to mam nadzieję, że spisałyście sobie coś i ewentualnie e, dzisiaj jeszcze się skusicie na któryś z tych kremów B B, bo powiem Wam, że są naprawdę fajne. Ja jestem bardzo zadowolona, ponieważ krem B B jest połączeniem właśnie pielęgnacji oraz kolorówki e, i jednocześnie ochrony przeciwsłonecznej, także mam nadzieję, że coś z tego testu e, znajdziecie dla siebie. A tym razem Was zapraszam właśnie na test kremu B B. Ostatnio były podkłady marki Lumene, także mam nadzieję, że każda z Was znajdzie coś dla siebie i po prostu będzie zadowolona po tych naprawdę długich i takich solidnych testach. Także zapraszam do oglądania. Dobrze dziewczyny, przechodzimy do testu najjaśniejszej wersji, czyli Dark Panda. Wbrew pozorom, <laughs> słuchajcie, to jest, powiem Wam szczerze, bardzo ciekawa nazwa kolorystyczna Dark Panda. Natomiast jeżeli chodzi o gamę kolorystyczną pozostałych dwóch kremów B B, ten zdecydowanie jest najjaśniejszy, w związku z tym dzisiaj będziemy po prostu zaczynać od najjaśniejszego koloru. Każdy z tych trzech kremów B B ma S P F pięćdziesiąt, czyli zapewnia najwyższą ochronę, jeżeli chodzi o filtry koreańskie. Mamy trzy plusy, P A trzy plusy, czyli to jest najwyższa ochrona i producent zapewnia nas, że są to odcienie, które pasują po prostu w Polsce idealnie, jeżeli chodzi o gamę kolorystyczną. Nam, Polkom, będą najbardziej pasować. I jeżeli chodzi o Dark Panda, to jest to wersja rozjaśniająca, która ma dobre krycie. Jest to odcień jasnego beżu, wygładza, koi, nawilża i regeneruje i jest to, tak jak Wam wcześniej wspominałam, seria właśnie ze zwierzątkami, także mam nadzieję, że ten krem B B, podkład, bo wiecie, że ja uwielbiam Dry Monkey, który ma takie wykończenie podkładu, także mam nadzieję, że ten mi się równie dobrze sprawdzi. Jeżeli chodzi o filtr, no to oczywiście Green, Green Mild Up Sun doktor G. On się fantastycznie rozprowadza i muszę Wam powiedzieć, że on naprawdę nie bieli Waszej skóry i jest to świetny produkt również jako baza, więc jeżeli na przykład macie jakieś wyjścia, nałóżcie dosłownie cienką warstwę i on po prostu będzie wyglądał fantastycznie, zmatuje Wam bardzo ładnie buzi i będzie trzymał naprawdę długo Wasze produkty. Jest to kosmetyk, który używam codziennie, w związku z tym też zaczynam po prostu test każdy od nałożenia tego produktu, ponieważ używam go codziennie. Gąbeczkę, którą Wam ostatnio testowałam, również możecie ją złapać na promocji, w związku z tym też Wam linkuję na dole. Bardzo fajny produkt i przede wszystkim zwiększa krycie Waszych produktów. Jeżeli chodzi o odcień, to jest taki delikatnie beżowy, więc mnie się bardzo podoba i jest taki kolor absolutnie nie wpadający w róż. Ja tutaj nie widzę dos-, ani, ani grama po prostu różowego tonu, jest po prostu, widzicie nawet na tle mojej opalenizny, bardzo beżowy, więc nakładam takim wklepującym ruchem.
No i słuchajcie, jeżeli chodzi o krycie, to faktycznie jest spore, nawet bym powiedziała, że bardzo. Kremy B B, jak wiecie, teraz coraz częściej e, mają większe krycie, chyba dokładają po prostu pigmentu i zauważy, zauważyli producenci, że e, faktycznie tego potrzebujemy nawet w kremach B B, bo sięgamy e, po nie z uwagi na wysoki faktor, natomiast brakuje nam po prostu e, dosyć sporego krycia. Jest to krem, który moim zdaniem o, ma bardzo taką wydajną formułę, ponieważ już widzę po kryciu, że e, wystarczy odrobina. Jeżeli lubicie troszeczkę mniejsze krycie, to z powodzeniem możecie nałożyć go e, troszeczkę mniej. Również zachowuje się, słuchajcie, jak podkład, jeżeli chodzi o krycie, ale faktycznie względem e, mojej opalenizny jest <laughs> dosyć jasny, więc oczywiście standardowo będę używać e, na ten produkt po prostu mm, troszeczkę więcej i bronzera, i podkładu, a czy pudru takiego brązującego. Nie przeciągam może tak bardzo na szyję, no bo wiadomo, że zaraz będę się posiłkować ciemniejszym pudrem, ale jak widzicie, bardzo dobre ma krycie, także to jest duży plus tego produktu. Słuchajcie, nałożę na drugą połowę buzi i zaraz do Was wracam z pełnym makijażem. Zrobimy sobie porównanie jakby buzi i sauté bez nałożonego produktu, połowę twarzy i później um, produkt już wykończony makijażem. Ale słuchajcie, tak się prezentuje i moim zdaniem krycie jest naprawdę bardzo fajne. Nie ciastkuje się absolutnie e, i na zimę, słuchajcie, to będą kolory naprawdę fantastyczne dla osób, które są też blade, e, najbladsze, bo ponieważ to jest najjaśniejszy kolor, no to myślę, że to będzie strzał w dziesiątkę. Nawet teraz, bo piszecie mi, że po prostu też nie jesteście opalone, macie blade ciało, w związku z tym myślę, że to też będzie fajna opcja dla totalnych bledziochów. Dobrze, dziewczyny, makijaż skończony. Ja sobie tutaj troszeczkę spojrzę, jak to wszystko wygląda. E, powiem Wam tak, generalnie dzisiaj jest bardzo gorąco, więc ja odczuwam to, że mam faktycznie coś na buzi, a on jest taki e, bardzo mocno nawilżający, taki troszeczkę, bym powiedziała, o bogatej konsystencji, więc jeżeli na przykład macie suchą skórę, to to będzie po prostu ideał, bo on bardzo ładnie nawilża, ale na przykład skór em, powiedzmy tłustych czy mieszanych, mam wrażenie, że on jest taki odżywczy, a zobaczymy, czy nie za odżywczy jak na takie upały, takie pogody i w ogóle noszenie na e, skórze mieszanej czy tłustej. Ja mam akurat mieszaną, więc e, troszeczkę go odczuwam, ale jest, słuchajcie, gorąco, bo e, dzisiaj jest e, dwadzieścia jeden stopni, ma być trzydzieści, natomiast pewnie odczuwalne jest troszeczkę więcej, jest też słońce przede wszystkim. No i słuchajcie, mamy już dosyć e, późną godzinę, bo jest dosłownie jedenasta, e, więc myślę, że wrócę do Was z podsumowaniem o godzinie osiemnastej, dziewiętnastej, no to tutaj w zależności jak Ksawery się uśpi, ale muszę Wam powiedzieć, że ja go troszeczkę czuję i dla mnie jest minimalnie zbyt odżywczy. Także tutaj mówię, cera sucha czy mieszana będzie, znaczy cera sucha będzie na pewno zadowolona, natomiast zobaczymy, jak to w przypadku skóry mieszanej. Na pewno się nie nadaje do cer tłustych, ponieważ jest po prostu zbyt treściwy. No i tutaj macie buzię sotę, kompletnie bez makijażu, jak to wszystko wygląda. E, połowa buzi pokryta kremem B B, także widzicie, że on bardzo ładnie wyrównuje przede wszystkim kolor skóry i przede wszystkim ma dobre krycie. E, buzia już pokryta podkładem, także tutaj e, no ewidentnie widać wyrównanie kolorytu, bardzo ładnie on wygląda, natomiast e, buzia już po makijażu e, moim zdaniem e, równie fajnie wygląda, natomiast troszeczkę za bardzo jest chyba dla mnie za zbyt odżywczy, o może tak. E, natomiast no zobaczymy, jak on się będzie trzymał. Dzisiaj mam akurat wolne, nigdzie nie wychodzę, więc to będzie fajny test, jeżeli ewentualnie mi po prostu połowa tego kremu B B spłynie. E, także co, widzimy się w podsumowaniu. Ja Wam oczywiście zrobię e, screen, jak wyglądał e, krem B B w trakcie dnia. No i co? Widzimy się za kilka godzin. Dziewczyny, wracam do Was w drugim dniu testu. E, powiem Wam, że jeżeli chodzi o ten krem B B Dark Panda, to mam w stosunku do niego troszeczkę mieszane uczucie, ponieważ przy mojej cerze mieszanej mam wrażenie, że on jest zbyt treściwy. I to już Wam mówiłam w teście, więc te pierwsze odczucie mi się faktycznie utrzymało. Tutaj możecie zobaczyć, jak wyglądał po kilku godzinach, wieczorem już. No, myślę, że buzia była wystarczająco styrana, żeby ocenić go no powiedzmy, że słabo, z uwagi na to, że po prostu nie utrzymał mi makijażu, e, faktycznie był zbyt odżywczy na moją skórę, także przy cerze tłustej czy mieszanej ja bym Wam odradzała, ale dla skór suchych to będzie strzał w dziesiątkę, jeżeli szukacie jednocześnie pielęgnacji i kolorówki, także w jednym kosmetyku to na pewno znajdziecie. E, dzisiaj testujemy Angry Cat, czyli drugi w kolejności kolor, jeżeli chodzi o krem B B marki Skin siedemdziesiąt dziewięć. Jest to kosmetyk, który ma w sobie aloes, ma S P F pięćdziesiąt, P A trzy plus, także bardzo wysoka ochrona. Ja już Wam wspominałam, że wszystkie te kremy B B mają w sobie bardzo wysoki filtr przeciwsłoneczny, także pojawia mi się pytanie, czy tylko i wyłącznie używać kremu B B o taki, tak wysokim faktorze. Ja uważam, że jednak filtr przeciwsłoneczny pod spodem Wam się przyda, natomiast tak jak mówię, to już jest kwestia po prostu Waszego wyboru. Ten produkt ma koić naszą skórę, ma przede wszystkim mieć średnie krycie, jest to fajny kolor beżowy, wygładza, koi, nawilża, regeneruje. Um, aloes zawarty w kremie nawilża i regeneruje skórę, łagodzi podrażnienia, przyspiesza gojenie się ran. Ekstrakt zielonej herbaty nawilża, wzmacnia ścianę naczyń włosowatych, ogranicza rumień, działa też bakteriobójczo. No dobra, czyli testujemy. Jeżeli chodzi o kolor, to moim zdaniem jest najbardziej zbliżony do e, koloru mojej skóry, natomiast jest on dla mnie po prostu aktualnie zbyt jasny, więc ja e, mówiłam Wam już na Instagramie, że jest taki fajny kosmetyk z Catrice, który przyciemnia przede wszystkim Wasze produkty. To jest Prime and Fine Makeup Transform Drops Darkening, czyli przyciemniający. I ja użyję sobie dosłownie takiej kropelki, zresztą zaraz będziemy testować. Powiem Wam, że wczoraj użyłam do podkładu marki Lumene E, I po prostu mi się sprawdził fantastycznie. Ja naprawdę jestem opalona, zresztą to widać na załączonym obrazku. W związku z tym szukam takiego produktu, który mi nie zmienił formuły kosmetyku, działał ten kosmetyk, czyli ten podkład tak samo jak bez tego produktu, a faktycznie przyciemniał. Także e, kolor myślę, że będzie idealny i powiem Wam, że ja naprawdę ufam temu kosmetykowi, także jeżeli macie okazję sobie gdzieś kupić w drogerii, to Wam bardzo polecam i też e, po prostu no staram się, żeby ta jednak buzia była ujednolicona z resztą, z resztą ciała, to oczywiście zrobię też bronzerem kremowym, no ale zdecydowanie ten kosmetyk pomaga przy tak bardzo jasnych odcieniach, a jeżeli chcecie nadal używać kremu B B, który nie ma po prostu bogatej gamy kolorystycznej typu Missha czy Purito i macie tylko jeden kosmetyk, to Wam polecam. Słuchajcie, krem B B bardzo ładnie pachnie. Nie zauważyłam tego w przypadku Dark Pandy, nie zwróciłam w ogóle na to uwagi, ale tutaj mamy po prostu przecudowny kolor. Naprawdę, kolor mi się bardzo podoba. I przede wszystkim, przynajmniej tak po zmieszaniu, ale ogólnie kolor, tak jak widziało się na buzi, jest śliczny. I zimą to będzie naprawdę faworyt, jeżeli chodzi o dopasowanie się koloru kremu B B. Ma taki fajny żółto-beżowy kolor, ale słuchajcie, pachnie obłędnie. Pachnie bardzo świeżo, bardzo tak nawilżająco. I słuchajcie, ten akurat krem B B nie ma takiej ciężkiej formuły jak Dark Panda, także tutaj ja nie widzę takiego obciążenia skóry, nie widzę, wiecie, takiego, ym, takiego wręcz kremowego, tłustego wykończenia. E, I zobaczcie, bardzo ładnie się skóra prezentuje, jest taka, jeszcze się może zbliżę, jest taka rozświetlona. Tutaj mamy część bez makijażu, a tutaj już w makijażu. I słuchajcie, jest taki efekt satynowy, prawda? Bardzo mi się ten efekt podoba i e, ja w ogóle czuję, jakbym miała drugą skórę. No ślicznie wygląda, powiem Wam, że no jestem w szoku. Także e, wykończę e, drugą część twarzy tym produktem e, i zaraz do Was wracam już z wykonanym makijażem i takim pierwszym wrażeniem, ale słuchajcie, może to być sztos. No słuchajcie, od razu człowiek lepiej wygląda, jak się maluje, nie? <laughs> Słuchajcie, ja uwielbiam po prostu efekt, jaki dają kremy B B, bo one wyglądają faktycznie lekko i propos włosów, słuchajcie, zostały mi lekkie fale, bo wczoraj mieliśmy wesele. E, także w ogóle wybawiliśmy się super, także wszystko, e, wszystko Wam e, pokażę w kolejnym vlogu, bo po tym filmie będzie właśnie vlog z wesela, więc pokażemy Wam wszystko. E, słuchajcie, bardzo się cieszę, że e, dołożyłam sobie te kropelki brązujące, bo po prostu idealny efekt uzyskam taki, jak chciałam, który mi się zlał z resztą ciała. E, skóra twarzy nie wygląda na taką, wiecie, anemiczną, jasną. E, także ten kolor będzie super dla mnie, wiecie, jesienią, zimą, wczesną wiosną, kiedy nie będzie jeszcze takiego słońca. S P F pięćdziesiąt jest naprawdę sztosem, jeżeli chodzi o te produkty, także nam Wam mega polecam, jeżeli chodzi o ochronę w ogóle przeciwsłoneczną.
Piękny zapach, on się troszeczkę jeszcze utrzymuje na buzi i powiem Wam, że dla mnie to jest ogromna przyjemność, bo ten zapach jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemny, taki delikatny, kremowy, yy, orzeźwiający bym powiedziała, ale nie taki, wiecie, cukierkowy, yy, tylko taki właśnie, yy, taki letni, letni taki rześki. Bardzo mi się podoba i naprawdę umila nam aplikację, bo mamy wrażenie, że nakładamy taki pielęgnujący krem, ale jednocześnie z fajnym kryciem, bo powiem Wam, że ten krem B B ma bardzo ładne krycie, takie subtelne, ale jednocześnie średnie, w kierunku dobrego, bo nie macie wrażenia, że nakładacie tapetę, jakiś ciężki podkład, tylko naprawdę wygląda super. I zobaczcie, ten makijaż po prostu jest letni, naturalny, świeży. W ogóle nie mam wrażenia, że zaraz mi to spłynie, że się czuję po prostu, wiecie, obciążona tym produktem, także no nie wiem, jak się zachowa względem e, mojego ulubionego Dry Monkey, ale ten, słuchajcie, mam wrażenie, że faktycznie daje taką ulgę na skórze. Nie wiem, co się dzieje, że tak powiem, w tym kremie B B, ale jest naprawdę super. Jest jedenasta czterdzieści dziewięć, więc widzimy się za kilka godzin w podsumowaniu. Kończę, bo Morris, słuchajcie, ma teraz pogawędkę z, z jakimś kumplem na osiedlu. Dobra, wracam do Was później. No słuchajcie, jest praktycznie dwudziesta, więc e, robię dla Was podsumowanie tego kremu B B e, i muszę Wam powiedzieć, że po prostu wygląda na buzi cudownie. E, nałożenie w ogóle tego kremu B B od rana mi poprawiło humor, na to mówi, że cały dzień miałam świetny humor. E, fajna była pogoda, bo było, e, słuchajcie, prawie trzydzieści stopni, a tak dwadzieścia siedem, więc no było dosyć upalnie, było dosyć duszno, ale był taki fajny wiaterek. E, I powiem Wam, że bardzo mi się miło testowało ten kosmetyk, bo ja go w ogóle nie czułam na skórze. Jest to naprawdę przyjemne uczucie. Wygląda przede wszystkim naturalnie, nie ciastkuje się, nie wałkuje, nigdzie nie zbiera. Zobaczcie, ta skóra wygląda jak taka zliftingowana, wygładzona bym wręcz powiedziała. I wszystkie produkty, które nałożyłam na buzię, bardzo ładnie wyglądają, dlatego też postanowiłam do Was przyjść z takim podsumowaniem, pokazać Wam w ogóle, jak ten krem wygląda i przede wszystkim takie moje odczucie, bo naprawdę, no powiem Wam szczerze, nie wiem, co jest w tym kremie, ale bardzo poprawia humor nałożenie go. I jeszcze zrobię taki myk, że jeden test, jeden dzień sobie poświęcę na taki test tego Dark Panda, tylko że go przyciemnię, zobaczę, jak się sprawuje właśnie z tym moim przyciemniaczem z Catrice. No i dodatkowo, co jeszcze zrobię, nałożę go inną gąbeczką, Real Techniques, która nakłada po prostu, mam wrażenie, że on tak bardziej dopracowuje podkład, w sensie tak ujednolica, a nie zwiększa krycie, ona po prostu stwarza taki efekt wtopienia się w skórę. No bo jeżeli faktycznie chcecie zwiększyć krycie na przykład podkładów, no to tamta gąbeczka będzie super, ale nie wiem, czy do końca się sprawdzi z kremami B B, bo one same w sobie są takie treściwe i mogą po prostu obciążać skórę, jak są tak po prostu, wiecie, tak może nie do końca tak dopasowane ze skórą, jak Real Techniques robi, ona zdecydowanie zmniejsza krycie, ale też bardziej o, taki, tak ujednolica. Więc zobaczymy, ale słuchajcie, jak na tyle godzin i jak na taką pogodę, to naprawdę krem B B się utrzymał bardzo ładnie. Słuchajcie, Ksawcio jest tutaj ze mną, właśnie wróciliśmy. E, zaraz będziemy, słuchajcie, go myli e, i ogólnie ogarniali, ale powiem Wam, że e, no musicie koniecznie spróbować tego aloesowego kremu B B, bo on <laughs> faktycznie poprawia humor, nie, nie wiem, co w nim jest.
Dajcie znać, może znacie składy. Dobra, widzimy się w kolejnym teście, już trzecim, e, i będziemy robić takie e, większe podsumowanie. Witam Was w trzecim dniu testu. Dzisiaj będziemy testować już ostatni z tej gamy zwierzątek e, Dry Monkey krem B B. E, również ma S P F pięćdziesiąt P A trzy plus, jest to wersja nawilżająca i muszę Wam powiedzieć, że ja wcześniej nie patrzyłam tak dokładnie na opis tego produktu, natomiast bardzo mnie zaciekawił, kiedy przygotowywałam się do tego filmu. Dry Monkey to krem B B w kolorze beżu z różowymi tonami. Słuchajcie, ja absolutnie tych różowych tonów nie widzę i tutaj zresztą macie kolor, nie wiem, no dla mnie jest to kolor po prostu beżowy, ale może gdzieś tam podton e, takich różowych tonów, e, jeżeli mamy taką cerę, no to fajnie się zgra, nie wiem, ale ja widzę po prostu tutaj różo-, e, takie beżowe tony bardziej. Zawiera wyciąg z banana, bogate źródło witaminy z grupy B, beta-karoten, prowitaminy A, witaminy E, C i P P. Wykazuje właściwości odżywcze, zmiękczające, przyspiesza gojenie ran i podrażnienia, kwas hialuronowy nawilża, ujędrnia i napina skórę. No i krem wyso-, e, posiada wysoką ochronę. E, słuchajcie, dla mnie ten kosmetyk bardzo ładnie nawilża skórę przede wszystkim i faktycznie takie jest jego zadanie. Natomiast ma bardzo ładny kolor, ale również dzisiaj będziemy go przyciemniać, ponieważ jak pewnie zauważyłyście, e, do tej pory to się sprawdziło i e, wczoraj jak najbardziej tak zrobiłam i byłam mega zadowolona, w ogóle byłam bardzo zadowolona, jak widziałyście w podsumowaniu. Także jestem ciekawa takiego ogólnego podsumowania, jak to, jak to wszystko się, słuchajcie, tutaj mi zgra, jeżeli chodzi o podsumowanie, bo jak wiecie, sobie daję jeszcze jeden dzień, więc dzisiaj nie robię podsumowania wieczorem, tylko Wam po prostu pokażę, jak ten krem B B wygląda, bo chcę jeszcze przetestować Dark Pandę i zobaczyć, jak ona się będzie sprawować. Słuchajcie, przyciemniałam sobie kolor, teraz będzie, słuchajcie, idealny, zresztą to widać. E, wiadomo, że jeszcze będę się posługiwać bronzerem, ale powiem Wam, bo też Wam mówiłam o tym na Instagramie, że to jest po prostu moje odkrycie i super, bo e, ja nie będę specjalnie kupować, słuchajcie, podkładów e, ciemniejszych e, na ten okres letni, bo po prostu to się nie opłaca. E, ja mam swoje ulubione podkłady, chcę je po prostu też na bieżąco zużywać, a w tym momencie po prostu muszę, muszę specjalnie kupować i wiem, że i tak nie zużyję e, po prostu no, tego produktu w całości, znowu mi zostanie. Ja wolę po prostu kupić ciemniejszy puder i on mam faktycznie na dwa sezony. No i zobaczcie, kolor znowu fajnie się zgrał. I też ma taki fajny efekt satynowego wykończenia, więc ja nie wiem, czy to nie jest przypadkiem kwestia po prostu gąbki, więc zobaczymy. Ja Wam zrobię ujęcie, jak nakładam tą Dark Pandę jutro, a po prostu pojutrze podsumuję te produkty. Ale słuchajcie, fajnie, że macie na, na te, na te kremy B B zniżkę z moim kodem, bo no one są fantastyczne, także jeżeli tylko macie ochotę sobie go sprawić, to dziesięć procent moim zdaniem będzie sporą zniżką. On kosztuje w granicach pięćdziesiąt złotych, ale słuchajcie, to i tak jak na krem B B nie jest drogo. Pod oczy sobie nakładamy odrobinę I słuchajcie, powiem Wam, że on się po prostu idealnie wtopił. Też ładnie pachnie, ale to nie jest ten taki powiew świeżości jak w przypadku tamtego. Także one są bardzo do siebie podobne z, z tego, co zauważyłam. I zobaczcie, wykończenie również. Tamten chyba miałam, mam wrażenie, że może trochę lepiej krył. Zobaczcie, tutaj jest skóra sote, a tutaj już z kremem B B. Mam takie odczucie, że tamten chyba lepiej krył, taki, e, taki fajny był efekt na skórze, taki powiew świeżości taki poczułam, słuchajcie, no nie wiem, ale e, pochodzę w, w tym produkcie, troszeczkę się nad nim e, zastanowię e, i po prostu no, zrobimy jakieś takie większe podsumowanie. E, dobra, słuchajcie, wykończę makijaż. E, no widzicie, że jest spora różnica, jeżeli chodzi o wyrównanie kolorytu skóry. Ja też nie mam jakiegoś problemu z przebarwieniami, ale fajnie, jest taka buzia zliftingowana, taka wygładzona, e, ładnie nawilżona, widać to nawilżenie, widać ten taki efekt zdrowej skóry, więc jak najbardziej e, w miarę przyzwoicie kryje. Moim zdaniem to jest takie średnie krycie i też tak o tym mówi producent. Mm, wyrównuje jakiś właśnie koloryt skóry, zaczerwienienia przykrywa. A także tutaj, jeżeli macie jakieś problemy z niedoskonałościami, no to korektor punktowo i będzie, myślę, że ok. Dobra, kończę makijaż i zaraz do Was wracam. Dobra, makijaż skończony tradycyjnie oczywiście. Mamy godzinę jedenastą dwie, więc myślę, że koło godziny dwudziestej Wam się pokażę. E, I troszeczkę zbliżę ten makijaż, żebyście zobaczyły, jak on faktycznie wygląda tak z bliska, z bliska. E, krem B B mają w ogóle to do siebie, że mają taką silikonową formułę, w związku z tym one naprawdę tak wyglądają smooth, tak gładko, e, bardzo ładnie też się rozprowadzają, one tak jakby się przyklejają do buzi, to nie jest taka forma podkładu, e, gdzie czasem coś może nie grać, one są troszeczkę bardziej takie nawilżające, taką mają formułę kremu, no w związku z tym też macie takie po prostu moim zdaniem ciekawsze wykończenie i takie zdrowsze. Jest e, taki blask, chociaż te, słuchajcie, podkłady z Lumendą były genialne i ja jak najbardziej ich używam, więc e, ja lubię podkłady i krem B B. Nie mam, słuchajcie, jakiegoś faworyta, chociaż krem B B po prostu latem z uwagi na wysoki faktor po prostu częściej noszę, ale ten naprawdę się prezentuje bardzo fajnie. Na sobie mam paletkę Warm Memories marki Paese, także myślę, że też jest fajna tak na lato, ma takie ładne, ciekawe kolory. Dajcie znać w ogóle, co sądzicie o tych, o tych kremach B B, który ma po prostu według Was fajniejszą formułę, fajniejsze wykończenie i jakie właściwości ewentualnie Wam pasują w nich. Um, widzimy się o dwudziestej, zrobię dla Was takie większe podsumowanie, tylko jeszcze, tak jak Wam mówiłam, wezmę na tapetę a, i trochę z inną gąbką nałożę ten krem B B Dark Panda rozjaśniający, także zobaczymy i również go po prostu zmieszam, żeby każdy z tych kremów B B był przetestowany w tym samym kolorze mniej więcej i żebym też nie czuła dyskomfortu, że wiecie, patrzę, a buzia jest taka blada a, i troszeczkę odejmuję punktów przez to e, temu produktowi. Także zobaczymy, czy to jest kwestia aplikacji, czy po prostu już jest taka bardziej odżywcza formuła i faktycznie te skóry suche e, odczują różnicę między tymi trzema kremami, um, używając Dark Pandy. Hmm.
No dobra, widzimy się później. No dobra, dwudziesta dziesięć, szybkie podsumowanie. Powiem Wam, że przed chwilą skończyłam składać testy podkładów marki Lumene i wyszło trzydzieści siedem minut, także ja wiem, że ten test pojawi się tak naprawdę cztery dni po tamtym teście, ale mam nadzieję, że będzie <laughs> trochę krótszy, bo słuchajcie, trzydzieści siedem minut. No ale to były cztery podkłady w, w takich fajnych naprawdę temperaturach, więc warto było troszeczkę więcej o tych produktach powiedzieć. Zresztą e, to są podkłady drogie, więc no słuchajcie, no nie będę robić dla Was testu, który trwa dwie minuty i pach, pach, pach i nie do końca widzicie, jak te produkty się po prostu zachowują, więc mam nadzieję, że będzie dużo kciuków w górę za ten wysiłek. dwudziesta jedenaście, więc no już sporo czasu za nami i powiem Wam tak, no same możecie ocenić, że ten krem B B naprawdę zachowuje się bardzo, bardzo poprawnie, nawet bym powiedziała, że dobrze. Nie świeci się, w ogóle słuchajcie, wszystkie te produkty, które nałożyłam na buzię, wyglądają super. Ehm, powiem Wam, że tak naprawdę nie wiem, ehm, to Wam też powiem w podsumowaniu, ale tak naprawdę nie mogę powiedzieć, który jest lepszy, czy ten, um, ten Angry Cat, czy Dry Monkey. W sensie one są bardzo, bardzo się podobne. Tamto po prostu bardzo ładnie pachnie. Mniej może się świeci, jest bardziej może trochę, trochę bardziej matowe w wykończeniu, także dajcie znać, jakie Wasze są odczucia i jak Wam się po prostu podoba, który bardziej przede wszystkim. No bo czasami jak zobaczycie u kogoś w teście jakiś podkład krem B B, no to wow, nie, to jest to, to mi się bardzo podoba i ja taki efekt po prostu lubię na sobie, więc musicie też samo ocenić, ale powiem Wam, że i tu, i tu mi się podoba, bardzo ładnie w ogóle jakby stale ten makijaż, e, trzyma się, słuchajcie, nigdzie się w ogóle nie stara się, naprawdę korzystałam z chusteczki, więc miałam wrażenie, że będę ją transferować na po prostu podkład na chusteczkę, ale nie, jak najbardziej, wszystko jest w porządku. Słuchajcie, paleta też bardzo ładnie się trzyma na oczach przy okazji, to jest ta, e, mówiłam Wam, Warm Memories od marki Paese. O, słuchajcie, takie kolorki śliczne, ja użyłam tego, tego i tego. E, więc naprawdę wszystko jest w porządku, rozświetlacz, róż, bronzer się trzyma. E, także ja się zastanowię, jeszcze użyję tej e, Dark Pandy. E, jutro zmieszam sobie z tym przyciemniaczem i po prostu e, no powiem Wam, który mi się naj, najbardziej sprawował, tak troszeczkę przemyślę temat e, i wrócę do Was z podsumowaniem, ale tak jak mówię, podkład utrzymał się, krem B B utrzymał się bardzo ładnie, bardzo ładnie nawilża, e, no delikatnie można się, słuchajcie, przypiąć do brody, ona się trochę ściastkowała, o. Tutaj się tak, słuchajcie, starło i tak się, mam wrażenie, że ściastkowało. Ale tak to jest naprawdę wszystko w porządku, nie świeci się, jest ok. Dobra, widzimy się w podsumowaniu, już nie przedłużam. Dziewczyny, wracam do Was z podsumowaniem, jest godzina dziewiętnasta dziewięć, więc myślę, że pora podsumować wszystkie kremy B B, które dotychczas testowałam i zacznę może od Dark Pandy, której dałam drugą szansę i muszę Wam powiedzieć, że jestem mega zadowolona z tego, że faktycznie zaaplikowałam ją inną gąbeczką, bo powiem Wam, że jest po prostu diametralna różnica. Cieszę się naprawdę, że też skorzystałam z tego przyciemniacza koloru, bo naprawdę strasznie się męczyłam nakładając taki jasny kolor do teraz opalonego ciała. Przyciemniałam to, słuchajcie, kremowymi bronzerami, jakimiś pudrami i faktycznie finalnie nałożyłam, słuchajcie, bardzo dużo produktu na buzię, także to też nie wyglądało dobrze, pewnie widziałyście i też macie podobne zdanie do mnie, że było ok, ale faktycznie krem wyglądał na bardzo obciążający moją skórę. A tutaj widzicie z bliska, że powiem Wam szczerze, one bardzo do siebie podobnie wyglądają. Ten jest moim zdaniem fajny dla cery suchej, bo jest taki bardziej odżywczy, ta formuła jest taka bardziej taka jeszcze nawilżająca. Jeżeli chodzi o efekt rozjaśniania, jeżeli będziecie używać pewnie regularnie, no to zauważycie, bo efekt rozjaśniania jest spowodowany, że kremy zawierają sobie abutynę, arbutrynę i ten składnik odpowiada za rozjaśnianie skóry, więc używając go regularnie zobaczycie ewidentnie rozjaśnienie skóry. Ja to przynajmniej widzę po sobie, również po preparatach z witaminą C. Także jeżeli jesteście, że tak powiem, sumienne i regularne w stosowaniu pewnych kosmetyków, to na pewno zobaczycie różnicę. Także ten kosmetyk jest naprawdę fajny. Jeżeli bym miała wyłonić faworyta, to jednak był to, byłby to Angry Cat, z uwagi na to, że on przepięknie pachnie, jest taki przyjemny w aplikacji, najładniej chyba wygląda po zaaplikowaniu i później w podsumowaniu po całym dniu, także myślę, że to byłby mój faworyt, natomiast dosłownie za nim idzie Dry Monkey, jest po prostu bardziej nawilżający, bym powiedziała, minimalnie się trochę bardziej świeci, nie wiem, ale jeżeli chodzi o wykończenie, to coś jest w tym Angry Cat, że on tak wygląda, no moim zdaniem tak, mm, tak super, e, ale ten też wygląda super, także no tylko, że nie mogę powiedzieć, że gorzej, po prostu ten ma taką jakby taflę, on tworzy taki efekt tafli na buzi, pięknie wygląda nakładane gąbeczką, także słuchajcie, kremem B B ogólnie z założenia nakłada się dłońmi, ponieważ wiecie, rozcieramy i pod wpływem em, ciepła naszych dłoni one po prostu lepiej się wtapiają, ale jak widziałyście, gąbeczka również bardzo ładnie wtapia podkłady, krem B B, także kwestia tego, jaką lubicie aplikację, ja niczego Wam nie narzucam, jeżeli będą komentarze na dole, że nie tylko i wyłącznie palcami, to słuchajcie, to nie jest prawda, bo em, wszystko jest kwestią tego, co nam pasuje, jaka aplikacja. Niektóre osoby nie lubią nakładać dłońmi produktów, ja na przykład należę do takich osób, także słuchajcie, wszystkie techniki są dozwolone, używajcie tych kremów jak wolicie. Także moje, moich dwóch faworytów znacie. Natomiast tak jak mówię, te wszystkie kremy B B po prostu różnią się minimalnie kolorem, ale czasami też jest tak, że jeżeli mamy różne gamy kolorystyczne, one, one finalnie wyglądają na buzi bardzo podobnie, także no tutaj musicie sobie po prostu może jeszcze raz obejrzeć ten test, przejrzeć, jak wyglądają po samej aplikacji te kremy B B, ale myślę, że Na pewno wyłonicie swojego faworyta. Wiem, że już Dry Monkey jest u Was w domu, jesteście z niego bardzo zadowolone, także myślę, że jeżeli jesteście z tego zadowolone, to również z tego, a cery suche, które szukały dotychczas swojego faworyta, zdecydowanie powinny spróbować Dark Pandy i osoby, które mają bardzo bladą karnację, także myślę, że jest to super rozwiązanie i dużym plusem jest to, że ma oba, znaczy trzy produkty, które Wam dzisiaj testowałem, mają bardzo wysoki filtr, bo ochrona przeciwsłoneczna jednak jest dosyć istotna dla naszej skóry twarzy, w ogóle całego ciała. Także Wam polecam prewencję przeciwzmarszczkową w postaci właśnie filtrów i kremu B B, zwłaszcza latem, ponieważ one mają taką fajną, odżywczą, nawilżającą konsystencję, która zdecydowanie zrobi dobrze naszej skórze. E, także co, ja się z Wami żegnam, widzimy się w kolejnych filmikach. E, pamiętajcie o kodzie zniżkowym, bo możecie e, któryś z tych kremów B B kupić po prostu taniej o dziesięć procent. Myślę, że to będzie e, fajna alternatywa, także wyjdzie Was około czterdzieści cztery złote z przesyłką. Także e, myślę, że Ekobieca zrobiła fajną promocję, no i też możliwość mm, przetestowania tego kremu B B troszeczkę taniej. E, I tak jak mówię, jeżeli macie problem z dobieraniem koloru, to albo przyciemniać, albo rozjaśniać. Nie kupujcie specjalnie em, podkładu na konkretną porę roku, tylko po prostu sobie kombinujcie z takimi dodatkami, bo myślę, że to wyjdzie i taniej. E, no i przede wszystkim myślę, że dopasujecie po prostu swój idealny kolor, e, a nie dziesięć tysięcy buteleczek i, i tak nic z tego nie wychodzi. E, także co? Widzimy się w kolejnych filmach. Ściskam Was cieplutko, do zobaczenia. Trzymajcie się, pa!